Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie oraz firma Electrolux Żarów zaprosili naszych najmłodszych mieszkańców na obchody Światowego Dnia Ziemi.
Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie postanowiło ten dzień świętować w sposób wyjątkowy, z wyjątkową firmą, firmą Electrolux e, Żarów. E, Jak Państwo widzicie, jest nas dużo, e, jest mnóstwo dzieci pełnych energii, które budują dzisiaj domki dla owadów, czy ekohotele, jak kto woli. E, Domki te zostaną umiejscowione oczywiście na terenie naszej gminy, w ogródkach działkowych czy przydomowych i myślę, że będą długo, długo służyły naszym skrzydlatym przyjaciołom.
Na uczestników czekała ekologiczna strefa relaksu, gdzie można było wymienić zużyte baterie na nasiona kwitnących kwiatów.
Zostaliśmy po raz kolejny zaproszeni przez Gminę Centrum. Jest nam niezmiernie miło, że możemy uczestniczyć w tym ogromnym, fajnie wydarzeniu. Jest to dla nas o tyle ważne, że w tym wydarzeniu biorą udział dzieci, dzieci naszych pracowników, a wszędzie tam, gdzie nasi pracownicy, chcemy być, pomagać, uczestniczyć w tym, co ich ciekawi i co rozwija właśnie te najmniejsze pociechy.
A z czym dzisiaj przyjechaliście tutaj?
Oj, z czym myśmy nie przyjechali. Mamy trochę nasionek, mamy trochę rąk do pomocy, ciepłą czekoladę i jeszcze parę niespodzianek, na którą zapraszamy szczególnie dzieci.
Będzie się działo?
No to już zależy od Gminnego Centrum, ale jak znam e, tradycyjnie spotkania z nimi, to na pewno się będzie działo.
W programie były także warsztaty budowy ekodomków, hoteli dla owadów, które zostały wykonane wyłącznie z naturalnych materiałów i będą stanowiły schronienie dla naszych małych, pożytecznych przyjaciół.
Robimy mm, takie domki dla owadów, żeby później mogły żyć. Chronimy t- y, przy tym ziemię.
Warto dbać o środowisko?
Tak, bardzo, bardzo warto.
Mam nadzieję, że będziemy powtarzali takie akcje, bo jak widać, te akcje są potrzebne i są ciekawe. E, czy jest to pierwsza akcja? Bardzo podobną akcję robiliśmy e, już z sołectwem Wierzbna, to było bodajże trzy lata temu, w ramach e, współpracy z Narodowym Centrum Kultury.
Skąd obecność Związku Strzeleckiego na, na tych warsztatach?
Cele Związku Strzeleckiego są bardzo różnorodne. Może być przede wszystkim działania proobronne, patriotyczne, jak i wspomaganie e, ludności okolicznej, wspomaganie e, również na polu ekologicznym. Tak, działamy, na przykład mamy coroczne sprzątanie świata. Pod skrzydłami Związku Strzeleckiego działamy przy domkach dla owadów.
Warto wspierać takie akcje?
No oczywiście, bardzo przyjemnie mieć pszczółki, które latają koło kwiatuszków.
A dzieci chętnie biorą udział w takich warsztatach?
No jak widać, bardzo chętnie, a i Orlęta Związku Strzeleckiego bardzo chętnie przychodziły. Także myślę, że akcję powtórzymy, jeśli będzie wola społeczeństwa. Chciałbym zaprosić wszyscy, całą młodzież. Przyjmujemy do Związku Strzeleckiego, do sekcji Orląt od dziesiątego do piętnastego roku życia, jak i tą młodzież, powiedzmy trochę starszą, jak i również dorosłych. Zajęcia, które prowadzimy cotygodniowe, są różnorakie, zarówno w terenie, jak i teoretyczne. Jeździmy do jednostek wojskowych. Jest po prostu fajnie, można się podszkolić i spędzić czas na świeżym powietrzu. Także zapraszam, zapraszam na stronę Związek Strzelecki, Oddział Strzegom, na Facebooku są kontakty.
Warsztaty cieszyły się dużym zainteresowaniem, a uczestnikom pomagali burmistrz Leszek Michalak i zastępca burmistrza Przemysław Sikora, dyrektor Electrolux Żarów Łukasz Nowogrodzki wraz z pracownikami, Związek Strzelecki Oddział Strzegom imienia Orląt Lwowskich, pracownicy Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Żarowie oraz rodzice.